To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Nazywam się Przemysław Dudek. Zapraszam do poznania możliwości, jakie dają poszczególne elementy systemu STABILObed. W tym odcinku pokażę Wam, jak można wykorzystać elementy służące do stabilizacji głowy, tułowia oraz pozycjonowania osób leżących. Krążek przeciwodleżynowy PSS-09 wykorzystywany jest w profilaktyce przeciwodleżynowej, w leczeniu odleżyn, a także w stanach pooperacyjnych i pourazowych. Zabezpiecza przed powstawaniem odleżyn w okolicy potylicy oraz podpiera lordozę szyjną kręgosłupa. Wewnętrzny otwór skutecznie odciąża newralgiczne punkty ciała, które nie mając bezpośredniej styczności z materiałem są odpowiednio ukrwione i odżywione. Wałek pod głowę typu banan PSS-15 zapewnia prawidłowe podparcie szyjnego odcinka kręgosłupa. Wspomaga profilaktykę przeciwodleżynową poprzez komfortowe i bezpieczne odciążenie głowy i szyi. Doskonale sprawdza się w pozycji siedzącej, półleżącej lub leżącej. Jego kształt pomaga w kontroli podparcia okolicy barków. Wałek można łączyć m.in. ze stabilizatorem głowy PSS-25. Osłona termoaktywna PSS-22 oraz stabilizator głowy PSS-25 zostały wykonane z pianki Vismemo. Dzięki temu pozwalają na dotlenienie i prawidłowe ukrwienie tkanek miękkich. Rozwiązania te są szczególnie polecane dla osób z grupy wysokiego ryzyka powstawania odleżyn. Elementy te można łączyć z innymi poduszkami, np. z PSS-08, PSS-13 czy PSS-14. Zagłówek PSS-18 oraz stabilizator szyjny PSS-19 pomagają w ustawieniu głowy w pozycji pośredniej. Zapobiegają patologicznym wygięciom kręgosłupa szyjnego oraz działają przeciwodleżynowo. Wypełnienie granulatem doskonale odciąża głowę i szyję, zmniejszając napięcie mięśni szyi. Stabilizator dzięki specjalnemu zapięciu na rzepy daje możliwość jeszcze skuteczniejszej stabilizacji bocznej głowy. Poduszka silikonowa PSS-21 zapobiega patologicznym deformacjom oraz przykurczom w obrębie kręgosłupa szyjnego. Wypełnienie gwarantuje najwyższy komfort użytkowania. Uniwersalność systemu STABILObed pozwala na wykorzystanie poduszki także dla podparcia kończyn dolnych w leżeniu na plecach lub jako dystans między kolana bądź stawy skokowe w leżeniu na boku.
Profilowana poduszka ortopedyczna PSS-26 została zaprojektowana i wykonana jako anatomicznie wyprofilowana bryła 3D z pianki termoaktywnej Vis Memo posiadającej funkcję pamięci kształtu. Zapewnia ona prawidłowe podparcie dla szyi i głowy. Pianka Vis Memo cechuje się tym, że może precyzyjnie dopasować się do ciała, odwzorowując jego kształt. Poduszki te z powodzeniem są użytkowane również w warunkach domowych przez osoby w pełni zdrowe. Uniwersalna poduszka PSS 31 z anatomicznym wycięciem to kolejna propozycja dla komfortowego podparcia głowy w pozycji pośredniej. Doskonale wypełnia lordozę szyjną i zabezpiecza użytkownika przed powstawaniem odciśnięć lub odleżyn okolicy potylicy, łagodząc jednocześnie dolegliwości bólowe kręgosłupa szyjnego. Uniwersalność poduszki pozwala na stosowanie jej na wiele sposobów. Jako poduszka pod głowę, jako poduszka między nogi oraz jako wsparcie w celu elewacji kończyny górnej. Jednostronny stabilizator tułowia PSS-08 oraz półmiękkie wałki kształtowe PSS-14 zapewniają komfortową pozycję boczną, tak zwaną bezpieczną, i odciążenie kolan, miednicy oraz górnych partii ciała. Ułatwiają ułożenie użytkowników w pozycji półleżącej lub półbocznej w leżeniu na brzuchu. Elementy te mogą być używane m.in. z osłoną termoaktywną PSS-22 lub stabilizatorem głowy PSS-25. Szczególnie polecane są dla kobiet w ciąży w celu utrzymania bezpiecznej pozycji w leżeniu na boku przez całą noc. Wewnątrz stabilizatora umieszczony został sznurek ze specjalnym ściągaczem EasyFit. Pozwala on na ustawienie poduszki w pożądanej pozycji. Półmiękkie wałki kształtowe natomiast dzięki swojej konstrukcji pozwalają na dowolne ich kształtowanie. Trójkątny klin tułowia PSS-12 jest szczególnie wskazany dla osób wymagających częstych zmian pozycji. Zapewnia komfortowe podparcie tułowia z prawej lub z lewej strony. Odciąża i zabezpiecza newralgiczne punkty na ciele dzięki zastosowaniu pianki termoaktywnej Vis Memo. Redukuje dzięki temu ryzyko powstawania odciśnięć lub odleżyn. Długi, łukowato ukształtowany wałek stabilizujący PSS-13 doskonale sprawdza się u osób wymagających stabilizacji górnej części ciała. Pomaga w kontroli ustawienia głowy przy jednoczesnym wspomaganiu profilaktyki przeciwodleżynowej. Może być stosowany u kobiet w ciąży dla poprawy komfortu leżenia. Można go łączyć z osłoną termoaktywną PSS-22 lub stabilizatorem głowy PSS-25.
Stosując go na przykład z wałkiem podkolanowym PSS-02 lub z klinem podkolanowym PSS-10, z powodzeniem możemy ułożyć użytkownika w pozycji tzw. semi-Fowlera. Wewnętrzny wkład został podzielony na trzy strefy, co umożliwia dopasowanie zarówno po bokach, jak i w części centralnej. Wewnątrz stabilizatora umieszczony został sznurek ze specjalnym ściągaczem EasyFit, który pozwala na ustawienie poduszki w pożądanej pozycji. Półsztywne wałki do stabilizacji tułowia PSS-17 są świetnym rozwiązaniem przy pozycjonowaniu na boku i pozycjach pośrednich. Wspomagają profilaktykę przeciwodleżynową oraz znacząco ułatwiają terapię ułożeniową. Dla poprawnego ułożenia użytkownika w pozycji bocznej, pośredniej lub leżącej zaleca się używanie wałka STABILObed z klinami z funkcją samoszczepną KSS-02 lub klinami profilowanymi KSS-08. Dzięki funkcji Velcro Fit kliny w stabilny sposób można przyczepić do prześcieradła, co zabezpiecza elementy systemu STABILObed przed samoczynnym przesuwaniem się. Immobilizator pediatryczny PSS-23 nie posiada żadnych metalowych elementów, dlatego z powodzeniem może być stosowany jako pomoc w unieruchomieniu dziecka w diagnostyce obrazowej. Zabezpiecza dzieci z deformacjami kończyn i tułowia, a także te ze spastycznością. Może służyć także do transportu dziecka np. po przebytych urazach. Wyrób składa się z trzech elementów: zagłówka stabilizującego głowę oraz dwóch oddzielnych części separatorów zapinanych na rzepy. Niemowlęcy klin antyrefluksowy PSS-27 powstał z myślą o niemowlakach mających problemy związane z występowaniem refluksu żołądkowo-przełykowego. Jego zastosowanie znacząco łagodzi skutki dolegliwości poprzez prawidłowe ułożenie boczne i zabezpieczenie ciała dziecka. Poprawna pozycja zapobiega cofaniu się treści żołądkowo-przełykowej, co zmniejsza w istotny sposób ryzyko zachłyśnięcia się lub zadławienia. Dziecięce siedzisko sensoryczne typu fasolka PSS-38 to specjalistyczna poduszka w kształcie pufy stworzona z myślą o niepełnosprawnych dzieciach. Doskonale sprawdzi się podczas różnorodnych form terapii. Z powodzeniem można ją stosować m.in. do drenażu ułożeniowego. Wnętrze wypełnione jest wysokiej jakości granulatem. Umożliwia to łatwe, szybkie i jednocześnie precyzyjne dopasowanie kształtu poduszki do ciała dziecka. Poduszka za każdym razem może przyjąć dowolny, pożądany kształt. Dzięki temu sprawdzi się zarówno podczas zabawy, nauki, jak i odpoczynku. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów o systemie STABILObed. Do zobaczenia wkrótce.